Siema, tu Krutka, witam Was na kanale ActionLive, oglądacie krótkie newsy, a w dzisiejszym programie Eurowizja, kontrowersje związane z wystąpieniem Izraela na półfinałach konkursu. Smolasty i Książulo w duecie, od dziewiątego maja możemy słuchać utworu Masterchef. Kontynuacja historii Janusza Biznesu. Na Xie opublikowano nowe screeny rozmów. Amadeusz Ferrari z mocnym wejściem na amerykański rynek. Wszystkiego dowiecie się w dzisiejszych krótkich newsach. Ja jestem Krutka i zapraszam. Wystąpienie Izraela na Eurowizji dwa tysiące dwudziestego czwartego w Szwecji w Malmo wywołało bardzo duże kontrowersje na arenie międzynarodowej. Eden Golan, reprezentantka Izraela na Eurowizji, została wygwizdana po jej występie. W transmisji na żywo na T V P jeden nie mogliśmy usłyszeć buczeń oraz gwizdań publiczności, jednakże możemy zobaczyć nagrania spoza głównej kamery. Reakcje na występ Izraela były bardzo mieszane. Wielu z widzów domagało się usunięcia ich z konkursu piosenki Eurowizji. Jest to wywołane konfliktem palestyńsko-izraelskim. Ludzie uznają organizatorów Eurowizji za hipokrytów poprzez usunięcie chociażby Rosji czy Białorusi, ale nie usunięcie Izraela. Na jednym z wywiadów polski dziennikarz zapytał się reprezentantki Izraela, czy ma świadomość ryzyka, jakie przynosi na innych, biorąc udział w Eurowizji. Siedzący obok niej mężczyzna powiedział jej, że nie musi odpowiadać na to pytanie, na co reprezentant Holandii odpowiedział, dlaczego nie? Reakcję Eden możecie zobaczyć na tym filmie.
Polish Radio Newsletter. A personal question. Have you ever thought that by being here, you bring risk and danger for other participants and public?
You don't have to answer that question if you want, don't want to.
Bukmacherzy typują Izrael jako jednego z pretendentów do wygrania Eurowizji. Ostatni incydent w trasie na Morskie Oko wzbudził niemałe kontrowersje. To nie pierwsza taka sytuacja, która wzbudza dyskusje dotyczące wykorzystywania zwierząt. Kiedy zwierzę miało trudności ze wstaniem, woźnica zachował się karygodnie, mianowicie uderzył zwierzę w pysk. Zdarzenie zostało udokumentowane, a nagranie momentalnie trafiło do sieci.
Zdarzeniem zainteresowała się również władza. Jak informuje Interia Biznes, zakaz zarobkowego przewozu osób pojazdami zaprzęgowymi z użyciem siły pociągowej zwierząt, służących do przewozu powyżej sześciu pasażerów. To treść projektu ustawy, który Lewica złożyła w Sejmie. To nie wszystko. Do sprawy odniósł się Władysław Nowobilski. Jest to prezes Stowarzyszenia Przewoźników do Morskiego Oka. Koń się przewrócił. Natura niektórego konia jest taka, że jak się przewróci, to leży nieruchomo, a nie od razu wstaje. Więc ten koń tak leżał, został wyprzęgnięty i lekkim bodźcem pobudzony i wstał od razu. Na miejscu były służby parku, opisały zdarzenie jako nieszkodliwe. Był też lekarz weterynarii, konia zbadał. Koń jest zdolny do pracy, nic się nie stało. Przekaz Vive jest dramatyzowany, jak to nie wiadomo, co się stało. Trzeba zawsze brać poprawkę na to, co mówią organizacje prozwierzęce. Im zależy na przekazaniu tego z innej strony. Czyli w wielkim skrócie, to był przypadek, takie rzeczy się zdarzają, to jest normalne. Sytuację bada Ministerstwo Klimatu i Środowiska. Jak dobrze podkreślili w swoim poście, to nie pierwszy taki przypadek. Jedna z rzeczy, które najbardziej mnie smucą w tym całym wydarzeniu, to to, że tyle niewinnych zwierząt musiało wycierpieć, aby podjęto faktyczne działania. Was też zachęcam do wyrażenia opinii w komentarzu. Wystąpienie posła Marcina Kierwińskiego wzbudziło wiele spekulacji, że poseł był pod wpływem alkoholu.
Осторожным быть, конечно, тоже надо быть.
czwartego maja w sobotę, w Dniu Strażaka, poseł wygłosił specyficzne przemówienie.
Służba, poświęcenie to są rzeczy najważniejsze. To są rzeczy, które wpisane są w pracę.
Incydent ten szybko stał się przedmiotem dyskusji publicznej o tym, że poseł nie zachował się do końca, jak poseł powinien się zachowywać. Co wydarzyło się dalej? W testach na obecność alkoholu we krwi nic nie wykryto. Na wydruku badania podpisała się policjantka Ewa Burnett. Jednak pojawiły się kolejne spekulacje, że taka osoba w ogóle nie istnieje. Jeżeli chodzi o reakcję na całe wydarzenie, sami możecie zobaczyć po minach strażaków lub innych polityków, co mogli sobie pomyśleć.
Bardzo wam dziękuję. Nie tak dawno miałem zaszczyt rozmawiać z naszymi
Niektórzy uznali całą sytuację za śmieszną, niektórzy za naruszenie polskiej sceny politycznej. Jednak podpisuję się pod grupą, która cały incydent uważa za śmieszny.
Drogi widzu, nasuwa się pytanie, był jebany czy nie był jebany?
Napisz w komentarzu. Dwóch polskich artystów, jeden od strony testowania kebabów, a drugi polski raper stworzyli razem naprawdę dobry kawałek. Smolasty i Książulo nagrali razem utwór pod tytułem Masterchef.
W ostatnim odcinku mówiłam o tym, że Książulo poszedł na przerwę. Dwudniowa przerwa to bardzo dużo. Nie chcę, żeby absolutnie to brzmiało jak zarzut, ponieważ bardzo cieszę się, że Książulo stworzył coś ze Smolastym, jednakże jest to troszeczkę dziwne. O samym kawałku nie wypowiem się zbyt dużo, ponieważ na co dzień nie słucham tego rodzaju muzyki. Jednak jeżeli chcielibyście posłuchać opinii kogoś bardziej doświadczonego, zapraszam Was na format na naszym kanale doktor Trap. Co? Proszę? Te słowa kojarzy chyba większość z Was. Proszę, dajcie łapkę w górę, żebym mogła się zwolnić. Proszę. Charakterystyczna wiadomość Janusza Biznesu obiegła cały internet. Nowo zatrudniona graficzka postanowiła podzielić się swoją historią na Xie, gdzie po jednym dniu straciła swoją pracę. Biznesmen na Skype'ie napisał jej, że nie będzie płacić za niczyją naukę, ponieważ graficzka była zaznajomiona z programem Adobe, ale miała montować na czymś innym. A przecież szef nie będzie płacił za niczyją naukę. Tutaj macie screena rozmowy, skąd się wziął ten mem. Umiecie tak zrobić, że ten palec poruszacie bez pomocy innych? Na koncie graficzki Petrichor możemy zobaczyć nowego screena, który kontynuuje tą całą historię. Dziewczyna opisuje zdarzenie tak. Gdy właśnie dostałam wymarzoną pracę, ale dowiaduję się, że zdaniem innej osoby jednak wylądowałam na śmietniku. Jak myślicie, czy z tego powstanie jakaś nowa telenowela? Dajcie znać w komentarzu. A teraz coś zza oceanu. Hailey Bieber i Justin Bieber spodziewają się pierwszego dziecka. Na Instagramie Hailey Bieber możemy zobaczyć zdjęcie, które jednoznacznie ogłasza to, że modelka jest w ciąży. Około pół roku temu wybuchła drama związana z Seleną Gomez i dochodziły do tego spekulacje, czy Hailey Bieber zerwała z Justinem i wiele innych. Założenia okazały się błędne. Hailey oraz Justin wydają się bardzo szczęśliwi, a powrót piosenkarza do Seleny Gomez chyba nieprawdopodobny i troszeczkę nad wyraz. Być może służyło to tylko do wywołania burzy medialnej i kolejnych ploteczek. Jeżeli Hailey albo Justin oglądają to w tym momencie, to po pierwsze pozdrawiam, a po drugie congratulations na nowej drodze życia. Zdrowego bobaska! A jeżeli znajdujemy się już za oceanem, Amadi, Amadi Ferrari, co ty tam robisz? Amadeusz Ferrari będzie się bił z Salt Papi już jedenastego maja w sobotę. Stary władca piekieł chyba znalazł się w swoim żywiole.
I am here with the legendary.
Hello.
Is there like a story behind the name?
Amadeusz Ferrari. Yeah, I have first sex in my life. I was so quick.
Nie trzymamy kciuków. Słuchajcie, materiał nagrywamy dziesiątego maja, więc dajcie znać w komentarzu, kto wygrał. Tak blisko. I to by było na tyle w dzisiejszych krótkich newsach. Jeżeli podobał Wam się materiał, koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz podzielcie się swoją opinią w komentarzu. Jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co dodajemy, koniecznie zostawcie subskrypcję oraz dzwoneczek. Ja jestem Krutka, to były krótkie newsy. Żegnam się z Wami. Hej!